No dobra, już możemy rozpoczynać.
Niesamowite.
Chłopie!
Trzy, cztery, no kurde, co ty robisz? No dawaj, no Jezu!
Trzy, dwa, jeden. Ja pierdolę, jestem takim botem.
Ale będę spamił. Nie bij, nie bij, nie bij.
No nie bij?
Tak. Chyba już masz.
Nie, no nie celowałam. Ja! Dobra, wszyscy na wszyscy.
No idźcie stąd, no. Predator, idź stąd, no co ty? Nie bij mnie, no co ty robisz?
Znowu one?
Trzy, cztery.
Kurde, jestem takim botem.
Możemy zagrać o tą taką, ym, tego, jak to się nazywa, jak za osiemset ten skin to jest w sklepie, ten zielony taki.
Nie, bo ja dwa L nie mam.
Ale ja mam, ty nie musisz mi nic kupywać.
To ze mną zagraj sushi.
Dobra, jeden, jeden. Z kim mam zagrać jeszcze?
Ze mną.
Chłopiec taki spocony.
<laughs> No wiem. No.
Dawaj. Kurde. Trzy, dwa, jeden.
Co to jest za aura?
To jest Mimi. Mimi ho. Mimi.
E, chłopie! Dawaj na dół.
Mimi ho. Mimi ho.
Dawaj.
Nie, czekaj. Ja pierdzielę, dobra, to edytuj. Ja pier...
No już dawaj, Jezu! Co ty od...
Jeszcze Mimi nacisnął.
Cholera! No dwa na...
Kurwa, bez beku jebany, nie restartuj tego.
Dobra.
Ja powiedziałem mu, żeby wypierdalał.
Ja mogę, ja nawet mogę sam być.
No dawaj no, co ty robisz? Budujesz się, no chłopie, gramy jeden v jeden.
<laughs> Chłop tam już idzie po mnie, kurwa.
No dawaj no ty. Nie bij, nie bij, nie bij, mam laga.
Dobra. Jaki sweter?
Dobra, to przegram.
No kurde!
Jest!
Jan, co ja miałem?
Dwa, dwa. Nie, dwa, jeden jest.
Dwa jeden. Dobra, G G.
Dawaj.
LOL.
No weź się odbij normalnie, a nie...
Ej, czekaj. Bo daszek. Dobra, dawaj.
Ja mam ping.
Nie no.
Nie, dwa, dwa.
Dobra, teraz widziałem, że grałeś słabo.
Dwa, dwa. Dawaj.
Trzy, dwa. Kurde, teraz klepuję. On chłop nawet blokuje. Kurde, no!
Chcesz dogrywkę? Czy jeszcze jedną rundę? Jak teraz wygrasz, to już masz skina.
Dawaj.
Ale nie, bo ja dzisiaj dostanę skina, to nie potrzebuję.
Ale o co chodzi?
Od kolegi dostanę.
Od jakiego?
E, no od Dominika dostałem.
Ja tak.
No a sushi, y, ja i sushi właśnie robię one v one.
Nie!
Nie, sushi, nie musisz mieć y, skina.
Dobra, kupię ci, dawaj do lobby. Nie no.
Nie, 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 nie ma mowy, nie, nie kupuj.
Dawaj, kup, kupię ci, no chłopie, nie jestem skamerem.
Nie kupuj.
Kupujmy sobie!
Ja nie jestem, nie jestem skamerem. Chodź do lobby.
Ja cię, no nie dawaj. On chce mi naprawdę kupić.
Okej, powiedzieli tyle.
Chodź, ja ci już kupię.
Dobra, sporo. E, no bo ja nie mam dwa L.
Ale ja mam.
Tak, ale ja nie, mo- nie mogę kupić.
Mogę, chłopie.
Ale ja nie.
Ale ja kupię ci, no przecież wygrałeś, no Jezu.
Przecież ty wygrałeś, wy ty, ty.
Ale dogrywkę zrobiliśmy i ty wygrałeś. Dobra, mm, wysłałem ci już skina. Ja żartuję, tak naprawdę zostajesz skamowany, nara.
Kto skamuje małe dzieci? Kacper.